Państwo, jeszcze krótkie odniesienie do historii. Pan poseł Bogucki wspomniał o tej polityce z 2014-2015 roku Platformy Obywatelskiej, o tym Herzlich Willkommen, gdzie Donald Tusk wpisywał się i Ewa Kopacz wpisywali się w politykę Niemiec dotyczącą tego, żeby ściągać tutaj tak naprawdę nielimitowane ilości osób. Ale jeszcze fakty. W klubie KO głosy. 121 polityków głosowało przeciw, w klubie Lewicy 46 było przeciw, 6 wówczas, wszyscy właściwie posłowie Polski 2050 głosowali przeciw. Mowa o budowie zapory na granicy polsko-białoruskiej. Kolejne głosowanie w sprawie uchylenia stanu wyjątkowego na granicy. Za 114 posłów KO, 44 Lewicy i wszyscy właściwie posłowie Polski 2050. Później okazało się, że żołnierze, strażnicy graniczni są opluwani w sposób najgorszy, w najgorszy możliwy sposób. Pani Janina Ochojska mówiła wręcz, że biednych uchodźców leśnicy, strażnicy graniczni zakopują w lasach. Do dzisiaj za to nie przeprosiła. Do dzisiaj politycy Koalicji Obywatelskiej nie przeprosili za pajacowanie na granicy i za obrażanie polskich żołnierzy. Ale no, przyszły wybory, był jeden z konkretów. Zapewnimy finansowanie z Unii Europejskiej na obronę polskiej granicy z Białorusią, zlikwidujemy szlak przemytników. No i co, nikt Donalda Tuska w Unii Europejskiej miał nie ograć, to ja się pytam dzisiaj, gdzie są pieniądze na walkę z nielegalną migracją? Zamiast pieniędzy na walkę z nielegalną migracją mamy masową migrację już nie z terenu Białorusi, chociaż również tam cały czas trwają ataki, ale o czym wspominał poseł Szałabawka, migracja z terenu Niemiec. Jak to wygląda? No, byłem już na kilku kontrolach wzdłuż granicy. Posterunki policji, rozmowy ze strażnikami miejskimi, posterunki Straży Granicznej, rozmowy z niemieckimi policjantami. I oni wszyscy właściwie powtarzają, na ofie oczywiście, że Niemcy masowo po prostu zwożą do Polski nielegalnych migrantów. Zostawiają ich albo po naszej stronie granicy, co mamy też już udokumentowane, bo przecież w powiecie gryfińskim do tego doszło, zrobiono zdjęcia, ale również mamy sytuację, i to jest cała masa sytuacji, gdzie dowożone są te osoby przed granicę polską i mają prostą komendę, idziecie tam teraz. I ile jest takich osób, to rzeczywiście nie wiemy. Redaktor Fedorska podaje, że nawet kilkanaście tysięcy osób. W mediach, na Interii opublikowano, że ma to być nawet 40 tysięcy osób w ciągu najbliższych miesięcy. 40 tysięcy osób, które mają być przetransportowane z Niemiec do Polski bez żadnego udowodnienia, że te osoby dotarły z terenów Polski. Bo mamy całą masę sytuacji, gdzie już dzisiaj wychodzi na to, że te osoby nie dotarły z terenu Polski, tylko na przykład przez Czechy, z krajów dostały się do Europy poprzez Hiszpanię, Włochy, Grecję.
I te osoby mają dzisiaj być na terenie Polski. Jeśli są to osoby z krajów takich jak Somalia, Palestyna, Afganistan, to my tych osób dzisiaj nie możemy odesłać. Czyli polski podatnik dzisiaj musi ich utrzymywać. I jeśli wejdzie w życie pakt migracyjny, który tak naprawdę Donald Tusk w pewien sposób współtworzył, zaakceptował, to to, co jest najważniejsze, my te osoby będziemy musieli utrzymywać i będziemy musieli płacić im tyle samo, ile płacą im kraje bogatsze, płacą im kraje Europy Zachodniej. To po co takim ludziom, czy takim ludziom będzie się opłacać wracać do Niemiec, do Hiszpanii, do Francji, gdzie życie jest droższe? Ci ludzie zostaną w Polsce, ci ludzie będą żyć za pieniądze europejskich, polskich podatników. I teraz kwestia ostatnia. 49 centrów integracji cudzoziemców. O tym mówił między innymi Dominik Tarczyński wczoraj na konferencji, europoseł Prawa i Sprawiedliwości. To nie są żadne centra integracji cudzoziemców. W krajach Europy Zachodniej, w tym w Grecji, we Włoszech, dokładnie tak nazywają się centra nielegalnych dla nielegalnych migrantów. I co my będziemy musieli zapewnić tym państwu? Prawie pół miliarda złotych. W sytuacji, kiedy nie ma pieniędzy na leczenie Polaków, przesuwane są terminy najważniejszych zabiegów. Warsztaty terapeutyczne, zajęcia sportowe, warsztaty antystresowe, wyjścia integracyjne, wyjścia do teatru, tematyczne kluby dyskusyjne, warsztaty kulinarne, szkolenia pracowników, kursy prawne dotyczące tradycji, rynku pracy, zatrudnienie setek tłumaczy, celebrowanie świąt. Będziemy Ramadan świętować za pieniądze polskich podatników. Nagrody za frekwencję w zajęciach, asystentów w poszukiwaniu mieszkań, wsparcie prawne, czyli ktoś nielegalnie przybywa do Polski i Polska zamiast zatroszczyć się o to, żeby go jak najszybciej deportować, odesłać, bo nielegalnie przekroczył naszą granicę, to będzie musiała zrobić wszystko, żeby zalegalizować pobyt tego człowieka. 49 centrów. Gdzie w Zachodniopomorskim? Do dzisiaj nie wiemy. Równie dobrze w miejscowościach takich jak Pyrzyce, Stargard, Gryfino, Łobez, Świnoujście. No i pytanie, czy mieszkańcy tych miejscowości wiedzą, gdzie te centra mają powstać? Bo w Niemczech, we Szwecji wokół tych centrów rodzi się środowisko kryminalne związane z migrantami. Czy my tego chcemy w naszych miastach? Nie, nie chcemy, dlatego to jest bardzo pilne, żeby podpisać się pod kartą referendalną, żeby pobrać ten druczek referendalny ze strony Prawa i Sprawiedliwości, żeby wypełnić go i przynieść między innymi tutaj w Szczecinie na Mickiewicza do siedziby Prawa i Sprawiedliwości i żeby nakłonić też swoich znajomych, bo wiele milionów Polaków zagłosowało w ostatnim referendum przeciwko przyjmowaniu migrantów. I dzisiaj wzywamy kolejne osoby, które już dzisiaj widzą, że nasze ulice stają się coraz mniej bezpieczne, do tego, żeby podpisać się pod tym referendum. Dziękuję bardzo.